Sobie mecze, albo nie zagramy sobie meczów i otworzymy sobie jedną paczkę. Jedną paczkę tutaj, nie? No i sobie odbierzemy jedną paczkę. I może coś trafimy dobrego, może nie, zobaczymy. Aczkolwiek jakby było coś dobrego, to bym się ucieszył, ale jak nie będzie nic dobrego, no to i tak. O, zawodnik będzie! Francja? ST! Aj, myślałem, że to będzie Mbappé, a to jest Thuram. Ale 109 zawodnik, okej, to jest i tak dobry traf. Bo tutaj na zawodnika 109, no to jest mała szansa na trafienie, nie? Bo albo trafimy 100, 108 plus zawodnika, nie? Albo nie trafimy. W sumie zawodnik 109, no to jest taki, no, niby dobry traf, bo to zawsze więcej niż końcy, nie? Aczkolwiek chyba bym wolał trafić te 202, 225 milionów końców, nie? Niż tego Thurama. Ale najlepiej to bym 113 plus zawodnika wolałbym trafić, nie? No i dobra, i teraz odbieramy sobie tutaj. I teraz bierzemy sobie jeszcze za... Tylko mam pytanie takie, nie? Czy warto odbierać tego zawodnika za flashback? Może jedną paczkę sobie odbierzemy, nie? Za 1250 gemów. No i 3 miliony, no to był słaby traf, aczkolwiek. Tylko chyba, <laughs> no nic nie ratuje tej paczki. Nic, kompletnie nic. Aczkolwiek dobra. W tym odcinku to było wszystko.